Tak, trener Rafał Ulatowski desygnował do gry następującą jedenastkę. jeden Krzysztof Bąkowski, numer dwa Grzegorz Wojtkowiak, sześć Artur Marciniak, siedem Hubert Sobol, dziesięć Eryk Kryk, jedenaście Jakub Karbownik, szesnaście Jakub Niewiadomski, siedemnaście Filip Nawrocki, dwadzieścia jeden Karol Smajdor, dwadzieścia dwa Łukasz Szramowski, dwadzieścia trzy Ołek.
Czas na wyjściowe zestawienie drużyny gospodarzy. Pogoni w bramce dwanaście Rafał Misztal i dalej dwa to Krystian Miś, cztery Oskar Sewerzyński, osiem Tomasz Margol, dziesięć Marcin Kozłowski drugi, jedenaście Ismael, Ismael Bajdu, osiemnaście Iwan Oczenasz, dwadzieścia dwa Maciej Górski, dwadzieścia trzy Franciszek Wróblewski, dwadzieścia osiem Marcin Kozłowski pierwszy i z numerem trzydziestym pierwszym Bartosz Brodziński. Tak z jego wartości sportowej. Teraz długie wybicie. Sygnalizuje tam przewinienie Wojtkowiak. Jaka teraz decyzja? Rzut karny! Rzut karny dla Pogoni! Ogromne protesty, faulowany Kozłowski drugi. Taka akcja z niczego. Wcześniej cała ławka rezerwowych teraz też wyskoczyła. Mają pretensje poznaniacy, ale decyzja arbitra jest jednoznaczna. Za moment będzie rzut karny dla Pogoni. Ta decyzja zmieniona nie zostanie, za moment będzie rzut karny. Gwizdek arbitra, Brodziński czy Bąkowski? Brodziński i gol dla Pogoni, jeden do zera. I wielka radość na trybunach.
osiemnasta minuta, niezawodny wykonawca rzutów karnych Brodziński także teraz nie zawodzi. Pewne uderzenie w prawy róg, Bąkowski w prawy róg dla Brodzińskiego, Bąkowski powędrował w drugą stronę. Bardzo to wyglądało pewnie, spokojnie, jeden do zera. Dobrze, dobrze dysponowane te skrzydła, to tym razem Szramowski do niego zszedł. Szramowski. I będzie rzut karny, zaczepiony nogą Margola. Bardzo, bardzo ciekawa, ciekawa decyzja sędziego. Trochę na stojąco, ale, ale wydaje się, że słuszna. Jest to w tym meczu stały wykonawca stałych fragmentów gry. Więc zobaczymy, jak sobie poradzi z doświadczonym Misztalem. Kryk czy Misztal? Kryk bardzo pewnie w środek bramki, jeden do jednego w Siedlcach, dwudziesta szósta minuta, nie, nie nacieszyli się długo Siedlczanie z prowadzenia.
Na dużym spokoju tutaj uderzył Eryk Kryk. Trzeba pochwalić tego zawodnika, wziął tę odpowiedzialność za wykonanie jedenastki na siebie. Zrobił to bardzo pewnie i jest już jeden do jednego. Może dzisiaj otworzy swój dorobek strzelecki w tym sezonie Tomasz Margol, jest też Brodziński. No on nie rezygnuje, on też cały czas chce uderzać. Margol strzela, broni Bąkowski, dobre uderzenie, dobra interwencja i co? I hat-trick rzutów karnych w tym meczu. Po raz kolejny tak decyduje arbiter. No teraz to już chyba poznaniacy będą protestowali bardzo długo, ależ tu się robi atmosfera w tym meczu. Puszczą szesnastkę Wojtkowiak, ale już jest gwizdek arbitra. Brodziński czy Bąkowski? Brodziński po raz drugi pewnie. Pogoń Lech dwa, dwa do jednego. I znów wielka radość siedleckich kibiców.
Brodziński czy Repka? Brodziński uderzenie i broni Bąkowski. Bardzo dobre uderzenie, ale też bardzo dobra interwencja Bąkowskiego.
W krótkim odstępie czasu zagrywa dobrze ślizgiem, piłka Marciniec, to dobra okazja do kontry, jest Górski. Marciniec pokazuje się, jeszcze jest Wróblewski, Marciniec trzy do jednego dla Pogoni. Świetne wejście rezerwowego, świetna asysta Górskiego i jeszcze lepsze wykończenie Piotra Marcińca. Posłuchajmy siedleckiego stadionu, jak fetuje trzecią bramkę w tym spotkaniu, pierwszą z gry. Yy, może poszukać, jak wspominałem, trener Ulatowski wsparcia wśród rezerwowych. Mamy tu kilku piłkarzy przede wszystkim odpowiadających za defensywę, ale jest też młody Ratajczyk, Kołtański. No. Teraz zobaczmy sytuację, ale przelobowany Misztal i gol Sobola. Asystował numer dwadzieścia trzy Jacenko i Lech wraca do gry.
Piękna teraz akcja drużyny rezerw Lecha, błyskawiczna odpowiedź na to trafienie. Znów mamy kontakt w Siedlcach, ależ widowisko. Piękna to była akcja, Jacenko podciął nad Misztalem. Ta piłka chyba nie leciała w światło bramki, więc dopchnął ją głową Hubert Sobol. Przenosi ciężar gry pod bramkę Bąkowskiego. Teraz zbyt mocna ta centra Misia, ale powalczył skutecznie teraz Więdłocha, wygrał ten pojedynek Więdłocha do Marcińca. Marciniec coraz groźniej, Repka, uderzenie, ależ gol! Przepiękne to uderzenie, ależ wieńczy nam ten mecz Repka. Fantastyczne to było uderzenie. Był dziś piękny gol Piaseckiego dla rezerw Śląska. Będziemy analizowali inne trafienia, ale to jest na pewno mocny kandydat do gola kolejki. Przepiękny gol Oskara Repki.
Świetna, świetna zmiana. Po raz kolejny się okazuje, że Manosa trener Tarachulski. Na trzy jeden trafił rezerwowy Marciniec, na cztery dwa trafił inny rezerwowy Repka. Kapitalne uderzenie.
Bliżej końcowy gwizdek arbitra. No cztery gole dzisiaj stracone przez rezerwy Lecha, ale jeszcze zobaczył Wojtkowiak! Słupek, ależ jeszcze mogło być cztery trzy. Co tutaj się dzieje na siedleckim obiekcie dzisiaj? Szalone to widowisko. Jeszcze dośrodkowanie, jeszcze uderzenie, ależ teraz był blisko chyba Sobol. Pogoni. Zbiera Marciniak, Ratajczyk, Ratajczyk, no do Filipa Szymczaka jeszcze mu daleko, ale chciałby tutaj też poszukać jakiegoś uderzenia. Dośrodkowanie, strzał i poprzeczka, no co tu się dzieje? Teraz chyba to Jacenko główkował, no w, defens- w defensywie odpuszcza Poznaniakom wściekły i co? Wybite, czy była ręka? Sędzia nie reaguje, kończy ten mecz. Jeszcze ogromna kontrowersja na koniec. Nieprawdopodobny mecz w Siedlcach, nieprawdopodobny też doliczony czas gry, emocje do ostatniej sekundy, ale ostatecznie Pogoń w meczu szóstej kolejki drugiej ligi wygrała z rezerwami Lecha Poznań cztery do dwóch.